Natomiast czy to jest plus, jak macie ścierkę z fibr... Znaczy, czy to jest minus, jak macie plus... Jeszcze raz. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment i dawno mnie tutaj nie było. Wiem, że tęskniliście, bardzo mi miło za taką ilość wiadomości na Instagramie, ale w ostatnim czasie pracujemy mega mocno nad e-bookiem, który będzie najlepszym e-bookiem ever. Będzie to e-book na airfryera. Mega odkrywczych, mega prostych, niesamowitych. Każda koleżanka, jak zobaczycie, zrobicie cokolwiek z airfryera, gdy przyjdą znajomi, a Wy to pokażecie, to nikt Wam nie uwierzy. Przepisy są super przemyślane, macie tam mega dużo ciast, macie tam zupy, zupy gulaszowe, macie tam śniadania, macie tam obiady, przekąski, kolacje, macie tam przepisy zero waste, że wykorzystujecie 100% składników. To nie wyrzucacie praktycznie nic, wiecie, robicie zupę i macie danie na drugi dzień z resztek, które normalnie wylądowałyby w koszu. No kosmos, co ja zrobiłam. Zapisała się taka ilość osób na ten e-book, że po prostu ja jestem tak zajebiście szczęśliwa, że no nie macie pojęcia. Ja już się ekscytowałam niesamowicie na vlogu i tam znajdziecie absolutnie dużo, dużo, dużo innych rzeczy. Premiera przewidziana jest na 16.06, więc koniecznie zapiszcie się do powiadomień, żeby nie przegapić niespodzianki, którą mamy dla Was na czas premiery. Zostało mniej niż tydzień, więc koniecznie pamiętajcie, ja będę Wam tutaj przypominać, ale dzisiaj przejdźmy sobie do tematu odcinka, jeszcze do tematu airfryera wrócę. Dzisiaj pokażę Wam przepis, który w tym e-booku będzie. Oficjalna nazwa, którą pomogliście wybrać, to Z miłości do chrupkości airfryer. Mega fajna nazwa, super, że się angażujecie i też od razu zapraszam Was na Instagrama, bo tam wybieramy okładkę, tam pokażę Wam spis treści całego e-booka, zobaczycie, ile jest przepisów i tak dalej, i tak dalej, więc tam o wiele, o wiele więcej. Także mega się jaram, już nie mogę się doczekać, aż Wam dam ten e-book, aż będziecie go mogli ze mną gotować, aż zaczniecie oznaczać mnie na swoich przepisach. Będę mogła zobaczyć, jak to odtwarzacie, jak się cieszycie, jak wykorzystujecie to wszystko przede wszystkim. Nasze rachunki za prąd tak spadły, bo przestałam używać piekarnika, mikrofalówki i płyty indukcyjnej. Wszystko odgrzewam w airfryerze, wszystko piekę w airfryerze, wszystko gotuję nawet w airfryerze. To jest po prostu niesamowite. Zresztą możecie tutaj zobaczyć, Krzyś podrzuci tutaj nasze wyniki, jeżeli chodzi o wykorzystanie energii w ostatnim czasie. No to jest po prostu niesamowite. A teraz może przejdźmy do tematu odcinka, tym trochę przydługim wstępem, ale musicie mi to wybaczyć, bo jestem niesamowicie podekscytowana tym e-bookiem, bo to jest chyba najlepszy e-book, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Po prostu jestem z niego tak dumna. Te przepisy są tak przemyślane. Przechodzimy do tematu odcinka. Okej, przepraszam.
Co my tu mamy? Mamy tutaj airfryera z Action. Słuchajcie, z Action. Ten airfryer z Action kosztuje 179 zł. No po prostu niesamowite. Ma 5 litrów, jest nieco mniejszy niż ten airfryer, który mam. Ja przy okazji Wam pokażę, na co zwrócić uwagę podczas zakupu airfryera. Dzisiaj sobie go przetestujemy, czy on jest warty zakupienia, bo 170 zł ten airfryer z naszym e-bookiem i ten airfryer zwróci Wam się, jak dużo gotujecie w miesiąc, dwa. No dosłownie, w miesiąc, dwa, bo tak nam się zwróciły te rzeczy. No zobaczcie na to. Wystarczy sobie policzyć, ile płacimy za prąd. No po prostu niewiarygodne. Tylko, wiecie, konsekwentnie korzystamy z tego. Najważniejsze w tym odcinku jest to, jeżeli dotrwaliście, przetrwaliście ten mój wstęp, bardzo się cieszę, jak zostawicie mi serduszko, zapiszecie do powiadomień, oczywiście wszystko macie w opisie i w pierwszym przypiętym komentarzu. Natomiast jeżeli mnie wysłuchaliście, to będziecie też wiedzieć, że ten airfryer trafi do kogoś z Was. Tak, na tym odcinku jest rozdanie. W trakcie odcinka powiem o szczegółach tego rozdania. Natomiast ja swój sprzęt mam. Ten robię, testuję i ten testowany sprzęt trafi do kogoś z Was. Więc mam nadzieję, że fajna niespodzianka dla Was. Jeżeli ktoś mówił, że nie może kupić e-booka, bo nie ma airfryera, no to będzie miał, słuchajcie. Dobra, pokażę Wam, jak on wygląda, bo już go rozpakowaliśmy z Mikołajem. Mikołaj nie mógł się doczekać. No to otwieramy. No ciężko idzie. Trzymaj pudełko. O nie. Potrzebujemy jeszcze jednej ręki. Damy radę? Trzymaj, trzymaj. Już prawie. Jeszcze trochę. Mamy ją! Kolo, ona wygląda naprawdę ładnie. Tamta lepiej chodzi z tą szufladą. O wiele łatwiej jakby się ją otwiera, ale ta wygląda lepiej. No.
To jest duża różnica.
Duża różnica. Będę testowała go sama i dzisiaj zrobimy jakiś przepis z książki. Dobrze, pokażę Wam, jak on wygląda. Według mnie on wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ja tylko przypominam, że on kosztuje 170 zł i jeżeli chodzi o wygląd, estetykę wykonania, dla mnie petarda. Zaraz Wam go odpalę i pokażę Wam panel, bo on też wygląda świetnie. Jego trzeba tutaj przytrzymać, żeby otworzyć szufladę. U mnie wystarczy tak pociągnąć, więc to jest taka różnica. Ta szuflada jest oczywiście zaopatrzona w spód dla lepszej wentylacji i ma pojemność 5 litrów. Ona jest nieco niższa niż w moim airfryerze, natomiast producent tutaj sugeruje, że ten airfryer jest dla 6 osób. No zależy, co robicie, no nie? Jak robicie na przykład karkówkę czy coś, no to faktycznie dla 6 osób on siądzie.
Natomiast jeżeli chcecie zrobić takie pełne danie, wiecie, ziemniaki, sałatka, wszystko robicie w airfryerze, no to może być ciężko to pomieścić i uważam, że będzie trzeba to robić na dwa razy. I zobaczcie, tutaj mamy cały dotykowy ekran i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No dla mnie to jest naprawdę wow. Powiedziałabym nawet, że ładniej niż u mnie, nie? Mamy tutaj osobno wskaźniki na czas, możemy sobie go dopasować tutaj, widzicie? Tutaj mamy temperaturę, więc nie musimy przechodzić między opcjami, tylko mamy to od razu już gotowe. Oczywiście mamy tutaj też gotowe jakieś skrzydełka, steki, frytki. Tutaj mamy krewetki, ciastka, ryby, jakieś tarty jajeczne i torty, więc to są takie dodatkowe funkcje, gdzie airfryer delikatnie inaczej nawiewa i warto z tego korzystać, wykorzystując na przykład swoje temperatury. W naszym e-booku jest to tak przewidziane, że możecie zadać mu temperaturę, którą sami używacie, a jeżeli wasz airfryer jest wyposażony w takie funkcje, to warto też z nich skorzystać i nastawić na temperatury, które my Wam podajemy. Tutaj oczywiście mamy start, stop i jeżeli chodzi o głos, tak to wygląda. Co jak co, on tutaj nie ma aplikacji, więc temperatury, które tutaj macie, one są zadane i takie pozostają. Nie możecie ich ustawić pod własne preferencje, tylko korzystacie z tego, co tutaj już producent Wam jakby zadeklarował, zaproponował i tak to powinno po prostu zostać. Nie macie takiego skrótu, że na przykład skrzydełka ustawiacie sobie na inną temperaturę, dłuższy czas. Nie, za każdym razem po prostu macie to tak, jak tutaj jest zaprogramowane. Natomiast czy to jest problem? Niewielki, <laughs> powiem Wam szczerze, niewielki. Jeżeli airfryer ma aplikację, to możecie sobie to jakby zaprogramować i zapisać. Te elementy z airfryera są bezpieczne do mycia w zmywarce. Ja powiem Wam szczerze, nie wkładałabym tego do zmywarki jako tego kosza. Ten środek ok, chociaż tego też nie robię. Powiem Wam, że airfryera myję sama. Te airfryery mają dość fajną powłokę, nieprzywierającą. No i zmywarka może nam ją po prostu wypłukać. Nawet nie zmywarka, jak detergent, którego używamy do zmywarki, więc to jest taka moja dygresja na ten temat. Jestem ciekawa, czy Wy wkładacie te elementy do zmywarki w swoich airfryerach. Jeżeli tak, to dajcie znać, jeżeli nie, to też dajcie znać. A jeżeli wkładacie, to dajcie znać, czy wszystko jest ok, bo jestem bardzo ciekawa. Ja się jeszcze nie odważyłam, no ale może jak mnie nagadacie, to moje lenistwo weźmie górę. Ale teraz przejdźmy do tego, co będziemy robić. Będziemy robić ciastka lawa. I te ciastka lawa są oczywiście w naszym e-booku Z miłości do chrupkości, więc tym się dzisiaj zajmiemy i to sobie w środku pieczemy, bo tak jak mówiłam, nie chcę Wam go za bardzo ubrudzić, a te ciastka to jest bardzo dobry test, jeżeli chodzi o możliwości airfryera. Także zaczynamy.
W ogóle ostatnio dostałam tak miły komentarz, znaczy nawet akurat się skropiło, że dostałam dwa albo trzy bardzo podobnej treści, że uwielbiacie wchodzić tutaj na kanał ze względu na energię, którą on niesie. To było takie moje założenie, żeby ten kanał właśnie niósł taką energię, że oglądacie odcinek i jesteście naładowani, tak już robię, nie? Działam, miałem zły humor, nie mam, gdzieś się stracił ten zły humor i jest zajebiście, i jest mi dobrze, i jest mi fajnie. I strasznie się cieszę, że mi to piszecie, że to się po prostu udaje, że ta moja jakby energia przechodzi do Was przez ekran. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj, że przychodzicie na te moje odcinki, że pomimo tego szybkiego, łatwego scrollowania, bez myślenia, bez namysłu, jesteście tu ze mną, komentujecie, jesteście też ze mną na Instagramie. Bardzo się cieszę, że mam taką społeczność, że jesteście ze mną od wielu lat, spotykacie mnie na ulicy, mówicie: Marta, kurczę, fajnie Cię widzieć, no nie, oglądam Cię już tyle lat. Ogólnie spotykam teraz kiedyś dzieci, teraz już dorosłe kobiety, dorosłych mężczyzn, które najpierw się ze mną bawiły, spędzały czas po szkole, a teraz wychowują dzieci albo składają wyprawkę do szpitala z moimi filmami. To jest dla mnie kosmos. Zajebiście się cieszę i bardzo Wam dziękuję. To chciałam tutaj powiedzieć, naprawdę. Bardzo Wam dziękuję, bardzo dziękuję Wam za zaufanie, za to, że ze mną jesteście. No naprawdę za wiele rzeczy, za ogrom rzeczy mogę dziękować i cieszę się, że mogę za nie dziękować. Zazwyczaj pojawiają się pytania odnośnie tego robota kuchennego. Nie będę uprzedzała tutaj nic, natomiast jeżeli chcielibyście test tego robota kuchennego, to napiszcie w komentarzu. Ja chętnie się na jego temat wypowiem, nie? Tyle hajsu, on kosztuje chyba około 4,5 tysiąca złotych i naprawdę chętnie się na jego temat wypowiem. I wtedy Wam powiem, co to jest za robot. Jesus Maria. Mam taki garnuszek do rozpuszczania czekolady, bo będziemy rozpuszczać czekoladę, to jest ważny ten element. I to jest, uwielbiam ten gadżet. On był na jakimś odcinku z Temu i służy mi do dziś. Jeszcze druga rzecz, którą ukochałam z Temu, to jest taka mała czepaczka, taka czepaczunia. <laughs> A to też będzie w airfryerze. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze ten przepis. To jest przepis wart pokazania. To są takie muffinki, które specjalnie zrobiłam tak, żebyście mogli je robić z dziećmi. I one są, ten przepis jest przewidziany tak, że te muffinki rosną w ten sposób, że każde dziecko będzie miało inną górę. Najlepsze jest to, że ta góra już automatycznie odrzuca kwestię kremów i dodatkowego cukru. Jakichś tam bitych śmietan, śmietanek 36% i tak dalej. Nie, już macie gotową górę, ta muffinka wygląda jak skończona, wystarczy posypać cukrem, pudrem i jest po prostu przepychota. Także ja sobie ją zjem, bo dzisiaj jeszcze nic nie jadłam, mamy godzinę 15.
Przepraszam, jestem taka głodna. Kurde, jaka dobra, Boże. Wczoraj je robiłam. Ale dzisiaj pyszniutkie są. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. I to jest w ogóle mafinka jogurtowa. Znaczy teraz już może mniej, bo ją trochę zjadłam. Pokazuję Wam przekrój. O Jezus, widzicie tą czekoladę? Jestem zajebiście dumna z tego przepisu. Dlaczego? Bo Mikołaj zawsze chciały te kremy na górze i coś tam. A ja zrobiłam przepis, gdzie już tego kremu nie musicie dawać, więc automatycznie jest bardziej jakby zdrowo, fit. Jeszcze jest truskawka i jeszcze można zgadywać, co nam na górze wyjdzie albo co nam ten kształt przypomina. Także to jest przepis idealny do zrobienia z dzieckiem. Zaczynamy od czekolady i tutaj mamy czekoladę gorzką, ciemną. Dlaczego dajemy gorzką czekoladę? Bo z mleczną będą za słodkie i to będzie za dużo. O wiele lepsza jest gorzka czekolada, to się sprawdza super. Mleczna będzie ulip, to od razu Wam mówię. Do tego potrzebujemy masło, które by the way kupiłam w Biedronce na promocji 2 + 1 gratis. I najlepsze jest to, że widziałam wczoraj w Biedronce, że też jest airfryer za 170 zł. Ja mówię, że idealnie wstrzeliłam się w temat. A teraz airfryer, mamy lato, chcemy szybciej gotować, airfryer na to pozwala po prostu. W przypadku piekarnika, no to to wszystko trwa, a na airfryerze jest o wiele, o wiele szybciej. Ja pokochałam ten sprzęt. I to sobie wszystko rozpuszczamy razem. Zobaczcie, jakie to jest genialne, nie? Ciach. I zabieramy się za rozpuszczanko. Tu już wbiłam jajka, do tego dodaję cukier. Odmierzę sobie od razu mąkę i tutaj używam mąki normalnie 450. Dużo przepisów mam na mące 550, to są właściwie dwie mąki, które używam do pieczenia. I teraz najważniejsze to porządnie to ubić. Te jajka mają być bialusieńkie, takie ubite na białą, puszystą masę. Czas start. Czekolada rozpuszczona, teraz ją trochę studzę, bo trochę za szybko <laughs> zaczęłam ubijać jajka. Zacznijcie je ubijać, gdy już będziecie mieć przestudzoną czekoladę, bo ja sobie to pomieszałam, ale zagadałam się do Was i stąd moja pomyłka. To macie napisane wszystko w przepisie, natomiast no tak jak mówię, ja robię to już z pamięci, gdzieś tam mi umknęło. Dobra, wdziubię sobie tu palec, jest w sam raz. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. <laughs> Teraz do tego wrzucamy mąkę.
I do tego potrzebujemy takie foremki jak na suflet. One są ceramiczne, to się super sprawdza do airfryera. Możecie też wykorzystywać takie coś, ale to już będziecie mieć muffiny. Ja w ogóle kupiłam takie, ale sobie je przycięłam i super mi pasują do airfryera, bo zwykłe te papierowe, one się rozwalają. A w tym macie pewność, że będziecie mieć ładny spód muffinek. Teraz przelewamy ciasto i będziemy je piec. Tylko tu jest ważne. 160, 6 minutek. Zagrzejemy. Airfryer mamy rozgrzany. Tutaj mamy czas co do sekundy. Otwieram szufladę. Wkładamy po dwie. W moim mieszczą się 4. Tutaj mamy po dwie. Wyjmujemy. Rach. Ciach i studzimy. Pięknie wyszły. Zobaczcie na to. Można jeszcze posypać cukrem, pudrem, ale ja wolę bez. Zaraz sobie je otworzymy i Wam pokażę, jak wyszły w środku. O, ale dobre. Oh my god. O Jezus. Krzyś będzie testował. On jest brudny, bo robi z podjazdem, ale mój mąż zawsze jest w robocie. Akurat jak nagrywam film, to zawsze jest brudny.
Od 7 rano. Pycha.
Sztos, nie?
Genialne. Bardzo dobre.
Idealne.
Mhm. Tak.
Idealne ciastko lawa.
Tak się rozpływa. Przepraszam.
Dobra, kolejne muffinki czekoladowe, bo dzisiaj w kwestii czekolady już robią się w airfryerze. Zaraz zobaczymy, jak wyjdą. Jeżeli chodzi o ciastko lawa, wyszło petarda, więc zupełnie nie różni się, jeżeli chodzi o moc od mojego airfryera. Tutaj wszystko sprytnie się zgadza, także duży plus.
Zaraz Wam pokażę kolejny przepis, jak go wyjmę. Ten też znajdziecie w naszym e-booku i jakbym była brudna od czekolady, to bardzo przepraszam. Co trzeba zrobić, żeby dostać ten airfryer od nas? Po pierwsze, musicie odpowiedzieć na pytanie, co byście najbardziej chcieli zrobić w airfryerze i dlaczego. Oczywiście musicie subskrybować kanał, fajnie, jeżeli zaobserwujecie profil na Instagramie i zapiszecie się do newslettera w naszym sklepie. Będzie nam bardzo, bardzo miło. No i to tyle. Najciekawszy komentarz zostanie nagrodzony. Dobra, kolejne ciacho, ale to jest totalny test. To robię pierwszy raz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, ile mamy tutaj miejsca. Wygląda na to, że spokojnie do grzałki jeszcze jest kawał drogi. Grzałka znajduje się tutaj. One zawsze są nieosłonięte, przynajmniej w mojej tak samo to wygląda. No to co? Wkładamy i pieczemy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Okej, a tutaj mamy taki... O Jezus, by mi spadło! Boże! Wyciągnęłam. Jeszcze jest ciepły, ale już tak bardzo chcę zrobić mu zdjęcia, więc wyjmę go szybciej ochłodnie. W ogóle kupiłam sobie idealnie pasującą tą tortownicę do airfryera. Muszę to tak zostawić, no bo nie ma opcji, bo mi się to wszystko opadnie, a tego bym bardzo nie chciała. Idę zrobić temu zdjęcia. I to jest taki chlebek bananowy z orzechami. I kupiłam ostatnio też masło orzechowe z kawałkami orzechów. Tak mi wchodzi, że szok. No powiem Wam, że super to się sprawdza. Bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o wygląd, to w ogóle nie znać śladów użytkowania, więc brawo ja, bardzo się cieszę. Idę. Dobrze, frytkownica nagrzewa się do temperatury od 80 do 200 stopni, to jest bardzo istotne, czyli podobnie tak jak moja, ta, którą mam. Jeżeli chodzi o wielkość, bo dostaję od Was teraz przy okazji tego e-booka mnóstwo wiadomości i mają niektórzy z Was frytkownicę dwulitrową. To jest bardzo mała frytkownica. Ja wiem, że to czasami się mówi, o, to ja nie potrzebuję dużo i tak dalej. Ale to lepiej jest mieć frytkownicę większą ze względu na to, że wygodniej się z niej korzysta. Gdy chcemy, to możemy jakby ugotować więcej danego dania, produktu i tak i wszystkiego, no nie? Ona jest też wyższa, przez co możemy wyrastać większe ciasta po prostu. Nie musimy się martwić, że ona jest za blisko grzałki i tak dalej. Więc to jest bardzo duży plus. Jeżeli ktoś stoi i zastanawia się, czy 5, 6, 6,5 litrów będzie dla niego za duże, no to nie zastanawiaj się, bo jeżeli chodzi o pobór energii, tu jest bardzo podobnie, bo to jest bardziej kwestia, ilowatowa jest dana frytkownica niż sam fakt jej pojemności, bo już te kwestie nagrzewania przy tych pojemnościach są naprawdę nieduże. Dobrze. I z mojej perspektywy użytkowania plusy i minusy, bo dostałam ostatnio wiadomość, że jak ja to przetestuję, to już wszystko będziecie na temat tej frytkownicy wiedzieć i to będzie naprawdę rzetelny test. Otóż tak, będzie, jest, jak każdy mój test. Jeżeli chodzi o funkcjonalność tego, ona z góry jest matowa i to się lubi kurzyć. Już to przecierałam kilka razy. Po bokach no też ją trzeba przecierać, bo łapie kurz bardzo szybko. Nie wiem jakim cudem, ale ona łapie kurz bardzo szybko. Czy to jest minus? No jak macie ścierkę z mikrofibry, to żaden. No nie, przetrzecie jest ok. Jedyny jakby zarzut, który ja mam do tej frytkownicy, to to, że ją się ciężko otwiera i to mi przeszkadza. I właściwie to jest jedyny minus, jaki mam. Oprócz tego ten kosz mógłby być wyższy, ale to im wyższy, tym lepszy, po prostu, dla mnie. Wiem, że w Action są też mniejsze frytkownice, natomiast uważam, że nawet nie ma sensu jej testować, bo ja nie wiem, to jest, mam wrażenie, taka frytkownica dla mamy i ta mała dla dziecka. Tutaj oczywiście gwiazdka, nie dajemy frytkownicy dziecku, ona się nagrzewa, to jest sprzęt gorący, to jest sprzęt niebezpieczny, więc ona sama jest bardzo lekka, bo to też jest istotne, więc bez problemu możecie ją przenieść, możecie ją wsadzić na przykład do szuflady, bo ja tak chowam swój sprzęt, żeby on mi nie stał cały czas na blacie. W kwestiach takich, jak z tego korzystać? Po pierwsze, pod frytkownicę zawsze, nieważne jaką, podkładamy deskę. Chyba że macie na przykład kamienne blaty, no to wtedy nie musicie się przejmować temperaturą, która o ten blat uderza. I druga rzecz jaka jest, stawiamy ją nie przy ścianie, nie przy półkach, nie przy deskach. Ona musi mieć tutaj dostęp do powietrza, więc odpowiednio oddalamy ją od ściany, żeby to wszystko mogło się tutaj wentylować, żeby nam czegoś nie potopiło, nie nagrzało za bardzo i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie na to uwagę, to jest kwestia bezpieczeństwa korzystania z tego sprzętu. W środku mamy tą ruszt, bo tak to się nazywa, i ten ruszt bardzo ciężko wychodzi. Dlaczego on ciężko wychodzi? To nie jest złe, ponieważ jak sobie dacie ten ruszt wyżej, to taki patent, dacie go może nie aż tak wysoko, ale jeżeli dacie go wyżej, to macie inne rozprowadzenie temperatury i na przykład lepiej wentyluje się od dołu. Więc to, że on chodzi tutaj ciężko i ciężko go włożyć, to akurat jest duży plus. O, ja Wam to tutaj tak pokażę. To jest akurat duży plus, bo dzięki temu możecie sobie go ustawić na różną wysokość. To jeżeli ktoś by nie wiedział, to to temu też służy. No tutaj ustawiłam go bardzo, bardzo wysoko. Aż tak tego nie róbcie, bo spalicie sobie coś, to też będzie pryskać po grzałce. Natomiast mówię, że jest taka możliwość. Przechodzimy do robienia kurczaka, bo to będziemy robić dzisiaj.
Tu mamy z tyłu opcję zwinięcia kabla, więc jeżeli chowacie sobie frytkownicę, to ten kabel możecie sobie tutaj nawinąć. Takie fajne coś, nie? Może przydatne, nie? Nie wala się kabel. Wszędzie możecie sobie to zawinąć, jeżeli Wam się chce. A jeżeli nie, no to po prostu wciepcie tak jak ja, frytkownicę razem z kablem, żeby się tylko szuflada zamknęła. No, dobra, gotujemy dalej. Jeżeli chodzi o gadżety do frytkownicy beztłuszczowej, do airfryera, to w naszym e-booku macie takie moje na przykład top 10 dodatków właśnie do takiego sprzętu. To jest naprawdę mega przydatne, jeżeli korzystacie, a z moim e-bookiem na pewno będziecie korzystać z tego sprzętu bardzo, bardzo często, to fajnie się w nie zaopatrzyć. Wiadomo, że nie kupujemy tego na samym początku, tylko sukcesywnie muszę sobie wziąć drugi, bo tam sobie dałam kurkumę, a zrobiłam sobie świeże paznokcie. Nie dotykajcie nigdy kurkumy, gdy macie paznokcie w jakimś białym odcieniu. Dobra. Wkładamy kurczaka. Rachciach. Używam oleju w sprayu. W frytkownicy używamy naprawdę mało tłuszczu. Możecie zrobić, nalać pół łyżki oleju, wysmarować mięso i tak dalej. Możecie użyć takiego atomizera, to ja akurat nic nie mam w tym, ale i spryskacie ten kurczaka, mięso, cokolwiek tam będziecie piec, ziemniaki. Fajnie, bo wtedy ten olej jest lepiej rozprowadzony, ale ta opcja jest droższa, ale dla mnie to jest petarda. Jest to po prostu olej w sprayu, dzięki czemu rozpylanie tego oleju to jest bajka, a psiknięcie ma 7 kalorii. To jest petarda. Denerwuje mnie, że to mryga. To nie powinno tutaj mrygać. To jedyny taki mój minus, ale potem przestaje, nie? Więc kurczak mi się zrobił, zajęłam się czymś innym, zapomniałam go obrócić. Zobaczmy, jak wygląda. No i pięknie się upiekł. Uuu, będzie jedzone. Piękny, soczysty i idealnie wypieczony. Czas na test smaku.
Petarda. I zobaczcie. Dlatego mówię, że AirFryer ma mega mało mycia. Tutaj nic nie trzeba myć, wszystko jest czyściusieńkie. To jest po prostu dla mnie hit, no nie? A teraz pakuję go, jeszcze go oczywiście przeczyszczę i poleci za niedługo do kogoś z Was. W kwestii takiego podsumowania uważam, że za te pieniądze to jest naprawdę świetny sprzęt. Nie odstaje od tych drogich czy droższych. Bardzo dobrze się go użytkuje, za wyjątkiem tej jednej rzeczy, tej szuflady, która może z biegiem czasu się po prostu wyrobi, bo myślałam, że będzie o wiele gorzej, bo spodziewałam się, no właściwie nie wiem dlaczego, no ze względu na cenę, patrzymy na pryzmat tej ceny i wydaje nam się, że może to być coś gorszego. Uważam, że absolutnie nie. Mam wrażenie, że szybko znikną z Action te airfryery. Dodatkowo płacicie za właściwie piekarnik, w którym zrobicie wszystko 170 zł. Piekarnik kuchenny ile kosztuje? 2000, 3000? Ja teraz jakbym miała na przykład robić kuchnię, to bym się zastanawiała, czy w ogóle ten piekarnik wstawiać. Really. Bo to jest już, wiecie, jeszcze mąż dołoży część pieniędzy i macie na wakacje. No. Także tyle z mojej perspektywy. Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Odpowiedzcie na pytanie i zgarnijcie ten sprzęt do własnego domu. Przede wszystkim już będziecie mieć gdzie gotować rzeczy z e-booka. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym. Bye!
Take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now. Na, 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 na.